16 styczeń do 17 luty. Tradycyjnie ogólna energetyka miesiąca i czuję, czyli co czuje, twoje serce ci dyktuje, to wybierasz. Wybieramy jedną kubkę. Można sobie wybrać tak na przykład miłość, że tu będzie z tego miłość, z tego finanse, z tego uczucia, albo z tego miłość, z tego finanse, z tego uczucia. Natomiast co do przepowiedni, to z jednego nie można wybrać dwóch czy trzech, bo to będzie się wykluczało. Tak? Czyli ametyst, kryształ górski lub mika. Zastanówcie się przy ogólnym czytaniu, które wybieracie. Miłość, finanse, uczucia są przy wyborach oraz dodatkowe jakieś tam przepowiednie. Lecimy, moi kochani. Aura miesiąca dla wodników. Karta śmierci. Karta zakończenia pewnego etapu, jeszcze jakieś prowadzenie rozmów, dyskusji, ale już takich właściwie bardziej ustalających, zakończających to, co do tej pory Wam jakby leżało kamieniem na sercu, już teraz definitywnie pozamykacie na klucz i zaczniecie nowy rozdział. Co przechodzi jeszcze ze starego miesiąca? Mag. Czyli macie moc, macie dar spełnienia, macie to coś, ten czar, ten urok. Ludzie będą Wam przychylni i to dalej za Wami idzie. Tylko się z tego tytułu cieszyć, bo możecie wiele rzeczy zrobić. Co nowego przychodzi i tutaj chciały wyjść dwie karteczki sobie. No bardzo, bardzo piękne karty. <clears throat> Tutaj mamy asa denarów i kartę świata. Nowe możliwości finansowe i to zyskowne. Zakończacie pewien etap finansowy w swoim życiu, rozpoczynacie nowy, niektórzy nowy etap związkowy. Czyli po tym całym odcięciu macie możliwości dalej działać, okazja zapuka do waszych drzwi. Okazja, która da wam nadzieję na coś fajnego. Wasze mocne strony. Rydwan. To wy wybieracie. Wy jesteście decydentem i od was zależy wasz los. No co tu powiedzieć, ty jesteś woźnicą, prowadzisz te konie. Jadą na lewo, na prawo, ale to ty musisz podjąć decyzję. Masz taką możliwość. Twoje słabe strony to rodzina.
Martwienie się o byt rodziny, martwienie się, czy dobrze robisz, czy rodzina to będzie pochwalać, czy dzieci, mamy, ojcowie nie będą wam czegoś wypominać. Taka niepewność, wahanie się. Pamiętajcie, tutaj jest to, że waszą mocną stroną jest to, że potraficie sami zadziałać. Nie oglądajcie się na to, czego inni chcą, ponieważ to oni mieli swój czas i swoje miejsce, żeby dokonać tych rzeczy dla siebie. Nie zrobili tego. Nie poświęcajcie się dalej dla rodziny. Po prostu. Oni mają swoją część ciebie, ale też zachowaj część dla siebie. I rada od kart. No przepiękna karta, as kielichów, as pucharów, mówiąca o tym, że podążaj za głosem serca, podążaj w kierunku spełnienia, podążaj w kierunku miłości, bo kielichy to są uczucia, ale też chodzi tutaj o to, żeby pokochać siebie. Pokochaj siebie, a wszystko ci się uda. Tyle jeśli chodzi o ogólną energetykę. <clears throat> Natomiast teraz przechodzimy do tych czui. Pierwszy mamy ametyst. Ci, co wybrali ametyst. Uczucia. Karta ślubu. I karta ślubu mówiąca o tym, że jeżeli gdzieś się źle działo, tak chwilowo jakieś kłótnie będzie... Ślub to kontrakt, czyli podpisanie kontraktu uczuciowego, czyli dogadanie się. Czyli jakoś się dogadacie. Tam, gdzie już było wszystko na ostrzu noża, zostanie to zakończone definitywnie. Tam, gdzie są jakieś pary, które dopiero się docierają, postanowią ze sobą pobyć dłużej. Dla niektórych dosłownie to będzie ślub. Dla niektórych to dosłownie będzie jakaś deklaracja uczuciowa, a dla samotnych odnalezienie tej bratniej duszy czy bliźniaczego płomienia. Jeżeli chodzi o finanse, tutaj mam kartę dwójki mieczy, która mówi o tym, że w tym okresie te finanse nie będą dla Was za różowe i trzeba będzie się niestety troszeczkę trzymać za portfel i zrobić tak zwany biznesplan. Ponieważ dużo wydatków przed Wami w tym okresie i na wszystko może Wam nie starczyć i musicie po prostu z ołóweczkiem w ręku. Jeżeli chodzi o zdrowie dla tych, którzy wybrali ametyst, Raczej alergie. Tak, powiedziałabym alergie, kurz. No bo jakie alergie mamy w tym okresie? No to tylko może być z roztoczy, z kurzu, bądź nieprzewidziane napady wiosny. I tutaj nie zapominać o tych lekach alergicznych. Dokładnie wszystko wietrzyć, tak, dokładnie wietrzyć, nawilżać, bo słońce wysusza. Twoją śluzówkę też wysusza. To tyle mogę powiedzieć, jeśli chodzi o zdrowie. I teraz przepowiednia. Dla tych, co wybrali ametyst, przepowiednia to może być ten jedyny. Tu mówiliśmy o tych bliźniaczych promieniach. Jeśli spotkałeś partnera, którego poszukujesz, on już jest. Poszukiwałeś kogoś, on już jest, albo tuż, tuż, tuż zapuka do twoich drzwi. Nie bój się, umawiaj się na randki, na spotkania. I uczciwość. Bądź uczciwy wobec innych, ale nie traktuj wszystkiego zbytnio poważnie. Pozwól sobie na odrobinę szaleństwa. I klucz anielski. Jesteś chroniony. To dla tych, co wybrali ametyst. Dla tych, co wybrali kryształ górski. Uczucia. Młodzieniec. No, moje drogie wodniczki, odżyjecie. Poczujecie, że znowu macie te naście lat i trochę będziecie szaleć. Jedni będą wyjeżdżać, inni będą uwodzić, umawiać się na randki. Nieważne, czy masz 50, 60 czy 40 lat, znowu poczujesz ten zew. No, horoskop mamy na styczeń, luty, ale ty już poczujesz marcowanie. Jeżeli chodzi o finanse, As buław. As buław mówi o tym, że musisz wziąć sprawy finansowe we własne ręce. Zwróćcie uwagę, As buław mówi zawsze o jakiejś szansie, o szansie działania, że są zyski, ale z daleka mamy dym, trąbę powietrzną. Ktoś może chcieć nam zaszkodzić finansowo, więc dokładnie zabezpieczajcie swoje finanse i zastanówcie się, w co zainwestować, żeby te zyski były. Zdrowie. Mamy kartkę koniczynki i kartkę pana. No bez lekarza to się niestety nie obejdzie. Czy to może trzeba będzie pójść po receptę? Czy trochę wasza równowaga zostanie zachwiana?
Tak, recepta raczej będzie wskazana i uwaga na mikroelementy. Kotwica to żelazo, tak? Tutaj akurat mamy jeszcze takie jakieś piórko, więc alergie. Czyli uzupełniajcie niedobór witamin D, ale do lekarza po receptę, bo trzeba będzie troszeczkę większe leki. Chyba bodajże na tą alergię, bo może Wam bardziej dokuczać ta alergia. Przesłanie od aniołów. Przyciąganie. Przyciągasz romantyczną miłość poprzez pełne radowanie się obecną chwilą. Czyli jeśli tylko zechcesz i przestaniesz się stresować, zastanawiać się, czy coś jest dla ciebie możliwe, no to możesz, przyciągasz. Im więcej dajesz od siebie radości i miłości, tym więcej jej przyciągasz. Poniżanie. Uwaga, rada od kart. Nie poniżaj się. Jeżeli chcesz być z kimś, albo jak to nazwać? Ktoś może chcieć ciebie poniżać. Nie poddawaj się temu. Nie daj sobie wjechać na psychę. I rada anielska. Bądź przyjaźnie nastawiony do siebie i innych. To samo prawie co tutaj. Tak? Życzę Wam wszystkiego dobrego. No i jeszcze mamy Mikę. Dla tych, co wybrali Mikę. Miłość. Dziecko. Bardziej zajmiesz się sprawami rodziny, jak uczuciami. Sprawami domu. Układaniem, żeby było wszystko dobrze. Albo jakieś problemy są już za tobą, albo się pojawią w rodzinie. I na to należy zwrócić szczególną uwagę w uczuciach. Jeżeli chodzi o finanse, no tutaj uwaga z wydatkami. Więcej wydatków niż przychodu i to właśnie na sprawy związane z rodziną, z dziećmi, z jakąś opieką. Jeżeli chodzi o zdrowie, mamy kartę pierścienia i kartę ryb.
Gospodarka wodna, niedobory minerałów, mogą być uczucie duszności może się pojawić u niektórych i alergie. Widzę, że wszystkie wodniki miały alergie. Także tutaj również się nie obejdzie bez porady jakiejś, teleporady albo porady. Karta z anielskich kart miłości, narzeczeństwo. Ci, co wybrali, słuchają. Twoje życie uczuciowe osiąga wyższy poziom wzajemnych zobowiązań. I jeśli nie masz kogoś, to poczekaj jeszcze troszkę. Porozmawiaj więcej na tych randkach. Pospotykaj się, zanim pójdziesz na całość. Jeżeli masz kogoś już, to możesz się spodziewać oświadczyn. Wrażliwość. Wrażliwość mówi o tym, że w tej chwili twoje emocje będą brały górę nad tobą i łatwo będziesz popadał ze skrajności w skrajność. Od euforii po rozpacz. Karty radzą, by jednak nie poddawać się temu. Warto sobie wszystko rozpisywać, ale też dokładnie czytać, słuchać i analizować. I klucz anielski, miej czas na marzenia. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia w przyszłym miesiącu.